Natomiast mam też świadomość i tu chciałbym się jakby pochylić dodatkowo, że w przestrzeni publicznej pojawią się różne miejsca właśnie, znaczy wpisy odnośnie tych spraw związanych ze śmieciami, no, gdzie też pojawia się moja osoba. Natomiast nie są to na pewno wpisy mające na celu, tak jak jest to opisane, dobro, estetykę miasta, tylko zwyczajne ataki skierowane w moją osobę. Czy to przy placu na Słotwinie, czy właśnie jeżeli chodzi o inne sprawy związane z brzeskimi zakładami i z czystością miasta. Prawdopodobnie są to ataki spowodowane moją rolą i funkcją w ostatnich wyborach, no i wynikiem tych wyborów, co widzimy tutaj na sali. Ja osobiście na te ataki, zaczepki nie mam zamiaru odpowiadać, tym bardziej, że większość tych tekstów jest nieprawdą. Teksty podpisane są przez osobę, która jest mi i pracownikom Brzeskich Zakładów Komunalnych doskonale znana, ale to nie ona pisze te teksty i o tym też doskonale wiem. Osoba ta o wątpliwej reputacji znana jest z rozrób na cmentarzu, prawdopodobnie podpalania kosza, zakłócania ceremonii pogrzebowych, czy nawet ostatnio przy temacie siusiania przy pomniku. I to przy pomniku, którym, szanowni państwo, regularnie składamy kwiaty. Nie mam zamiaru z tą osobą wchodzić w jakiekolwiek dyskusje i mam nadzieję, że będzie to dzisiejszym moim oświadczeniem zakończone. Jeżeli komuś, szanowni państwo, naprawdę zależy na estetyce w mieście, proszę o kontakt bezpośredni. Gwarantuję, że pochylimy się nad każdą sprawą.